Marzenia to ogólnie mam trzy. Po pierwsze, pójść sama do sklepu. Już widzę, jakiego bym narobiła szału. Kupiłabym, co by mi się tylko podobało. Na przykład 6 czekolad albo nawet 8 czekolad. Niech mi ktoś zabroni. No, takie wyjście do sklepu to musi być coś. Idziesz sobie dokładnie tam, gdzie chcesz. Może nawet w ostatniej chwili zmienić zdanie i wejść do jakiegoś innego sklepu, niż chciałeś na początku. I możesz być w tym sklepie tak długo, jak ci się podoba. I ani razu nie uderzysz w nic głową ani łokciem. A potem możesz usiąść sobie na przykład w parku, na ławce i odwrócić twarz do słońca. I sobie być. Przeczytałam fragment najnowszej książki Jakuba Małeckiego Święto Ognia. To historia o rodzinie, która mimo przeciwności losu próbuje na miarę możliwości cieszyć się życiem i sobą. Książka napisana jest prostym, przystępnym językiem. Zaskoczyła mnie swoim ciepłem i tym, jak trudne tematy przedstawione są w niekonwencjonalny, a jednocześnie prosty sposób. Sam autor stwierdził, że to najbardziej wzruszająca, a jednocześnie najbardziej pogodna z jego książek. Serdecznie polecam.
Ta rzeka nigdy się nie zmienia. Może się zmienić nieco jej nurt, jej koryto, ale ona pozostaje taka sama. To my się zmieniamy. Wracamy tutaj, ale jesteśmy już inni. Ona nie. Kiedy byłem dzieckiem, mama powiedziała mi, odezwałem się po chwili, że w rzece mieszka Bóg. Zdarzało mi się leżeć na brzegu w kompletnym bezruchu. Czekałem, aby się wynurzył. A gdyby się wynurzył, wskoczyłbym mu na plecy i zmusił, żeby odpowiedział mi na parę pytań. Roześmiałem się. Z życzeniami trzeba uważać. Chłodny powiew zaszeleścił drzewami. Był to fragment książki Charlesa Martina, Gdzie rzeka kończy swój bieg. Jest to książka o pięknej więzi małżeńskiej, o bezgranicznej miłości, pełnej poświęceń, która nie maleje nawet w obliczu wielkiego cierpienia, które niesie za sobą śmiertelna choroba. Tutaj słowa przysięgi małżeńskiej w zdrowiu i w chorobie mają swój realny wydźwięk.
Ponadto Martin na bohaterów zawsze wybiera mężczyzn nieprzeciętnie wrażliwych, wiernych zasadom moralnym, którzy są niestety rzadkością w rzeczywistym życiu. Książka nie zawiedzie wielbicieli obrazowych opisów przyrody i tych lubiących nostalgiczny nastrój. Polecam.
To jest Ania i jej zielony latawiec. Razem czekają na wiatr. Lecz dzisiaj jest cicho, nawet bez jednego podmuchu. Ania dużo myśli. Usłyszała dzisiaj o przyjaźni, ale nie wie, czym ona jest. Ania szuka książki, w której byłaby mowa o przyjaźni. Znajduje jednak mapę. Czy myślisz, że przyjaźń to coś, co jest wszędzie? Zastanawia się i patrzy na zielony latawiec. Nagle do pokoju wdziera się wiatr. Ania podbiega do okna i wypuszcza latawiec na dwór. Leć, zielony latawcu, leć! I dowiedz się, czym jest przyjaźń. Zielony latawiec, przyjaźń przez 6 kontynentów. To ciepła i wzruszająca opowieść o sile przyjaźni, napisana przez polską autorkę Julitę Pasikowską-Klicę i namalowaną przez ponad 40 plastyków z całego świata, w tym szczeciniankę Aleksandrę Szwajdę. Zielony latawiec to także niezwykle wciągający przewodnik po świecie, wprawiający w zachwyt nad wielokulturowością, uczący tolerancji, odpowiedzialności za własne czyny. Dlatego koniecznie wybierzcie się w inspirującą podróż śladem latawca do kilkudziesięciu krajów, by poznać nie tylko wyjątkowych ludzi, ich kulturę i zwyczaje, ale także, a może przede wszystkim, samego siebie. Książkę tę polecam zarówno do indywidualnego czytania z własnymi dziećmi, jak i do pracy warsztatowej w większym gronie.